Siema, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Skyblocka na serwerze mineplay kropka p l oraz w kolejnym odcinku z naszej drogi do miliona gemów właśnie na tym oto trybie. Pamiętajcie, że w tej serii dążymy do zarobienia pierwszego miliona gemów na Skyblocku na serwerze mineplay kropka p l. Słuchajcie, aktualny nasz stan konta to jest dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące, ale również przed chwilą Jonek wysłał mi donata w kwocie sto osiem tysięcy gemów, za co oczywiście bardzo mu dziękuję. E, no i co, słuchajcie, w tym odcinku będziemy podejmowali się budowy farmy bambusów. Wyłączam czat, bo tutaj się jakieś dramy dzieją. Słuchajcie, ogólnie to ja jeszcze wam pokażę, ponieważ to jest również dosyć fajna funkcja, jeżeli dopiero zaczynacie grę na tym serwerze. Dostawca na spawnie po lewo od wejścia, pyk, klikamy i dwa i pół tysiąca gemów możemy sobie oczywiście odebrać. Także zapraszam, zapraszam, a tymczasem przechodzimy do budowania, ponieważ trzeba naszą wysepkę rozbudowywać i trzeba po milion iść. Idziemy w kierunku miliona oczywiście cały czas, jak na razie dwieście pięćdziesiąt tysięcy również całkiem spoko, ale w kierunku miliona trzeba iść. Dlatego ja w tym momencie kupuję dosyć potężną inwestycję, a dosyć potężną inwestycją będą, uwaga, trzy staki grass bloków oraz mi się wydaje, że kupię również troszeczkę zwykłego dirta. Zrobimy sobie coś takiego, oczywiście standardowo. Jeszcze w sumie powinienem sobie zmienić biom wyspy, bo w sumie zawsze sobie ustawiam na dżunglowy, to dlaczego w sumie i nie tym razem? Dlatego dżungla bo i ta trawa będzie ładniejsza i w ogóle wszystko będzie ładniejsze. Także przechodzę do budowania, rozpoczynamy. E, w sumie zamiast tej tarczy kupiłbym sobie po prostu zwykły totem. Ja na początku kupiłem trawę po to, żeby ona właśnie mi się fajnie i ładnie rozrosła, a potem już właśnie będziemy budowali z dirtu, ponieważ mam nadzieję, że to się jednak jakoś tam szybko rozrośnie. Więc słuchajcie, rozpoczynamy budowę, pamiętajcie o łapce w górze oraz o subskrypcji kanału, ponieważ już niedługo wbijamy trzy tysiące subów. Z tego co patrzyłem chyba dzisiaj rano, to zostało dosłownie chyba siedemnaście albo osiemnaście subów. Także słuchajcie, ludziska, wbijamy to. Ja będę zadowolony, wy też, dlatego że dostaniecie live'a i daily i w ogóle wszystko będzie na swoim miejscu. Teraz tak, jeszcze by się przydało w sumie obczaić, gdzie są bordery wyspy. Tutaj w sumie jest dosyć daleko, więc mi się wydaje, że w tamtą stronę możemy na spokojnie sobie tą bambusiarkę rozwijać, ale mówię, ja chcę zrobić bambusiarkę sporą, żeby potem mi nie zabrakło jakby, wiecie, żeby szybko po pierwsze zdobywać siano, a po drugie, żeby ewentualnie na zapas było, że jak kiedyś stracę na przykład gemy, bo na coś wydam, żeby można było łatwo i szybko tak naprawdę ogarnąć sobie jakiś szybki zastrzyk gotówki. Okej, tam w sumie już widzę, że ta trawa się powoli zaczęła rozrastać, także naprawdę fajnie. Dobra, słuchajcie, widzowie, mi się wydaje, że taka platforma jak już jest właśnie tutaj, to ona na sam początek naprawdę wystarczy. W sensie ja jeszcze poza odcinkami będę ją powiększał, ale teraz zbytnio nie chciałbym właśnie was jakoś bardzo zanudzać właśnie robieniem tej bambusiarki, więc zrobię to po prostu w ten oto sposób. Mi się wydaje, że to szczerze wystarczy, no bo jednak trochę tej trawy podmieniłem, mam nadzieję, że to właśnie jakoś szybciej się tam rozrośnie. To jest już w tym momencie jak najbardziej nieistotne, możemy się tym nie przejmować. E, ale w sumie jeszcze jedną rzecz, którą chciałbym pozyskać, to na pewno jakiś mending, ponieważ mi się wydaje, że przydałoby się jeszcze ulepszyć w jakiś tam sposób naszą zbroję i w ogóle nasze rzeczy. Tutaj ktoś wystawił za czternaście i pół koła, ale tego co to wystawił za tyle, to chyba porąbało do reszty.
E, lecimy dalej, patrzymy, co tutaj się dzieje. Tutaj mamy Protection cztery za siedem koła, okej, to jest nawet całkiem niezły deal. E, tam był również mending za siódemkę, dobra, mi się wydaje, że trzeba napisać. Mi się wydaje, że trzeba na czacie napisać. Zapytamy się od razu po prostu, czy ktoś ma mending na sprzedaż, a tymczasem jeszcze bym zrobił dwie takie skrzynki dodatkowe, takie wiecie, skrzynie serwisowe po prostu zwykłe, ponieważ za chwilę mi zabraknie miejsca w skrzyniach, nawet zanim ja zbuduję właściwą część mojej wyspy, czyli taką platformę, e, którą w sumie wam za chwilę pokażę, bo mam w planach zbudowanie takiej ładnej platformy, także mi się wydaje, że taka jedna duża podwójna skrzynia jak najbardziej wystarczy jak na razie i tutaj będę mógł właśnie schować ten dirt i coś takiego. A tymczasem, a tymczasem kiedy się będę pytał, czy ktoś ma y, mending na sprzedaż, to ja tymczasem idę na kopalnię V I P, dlatego że tutaj mamy glowstone'ik, a mi się glowstone'ik przyda, żeby właśnie jakoś ładnie kopalnię, znaczy kopalnię, y, moją farmę bambusów oświetlić. Dobra, i z Warp tutaj mamy już jakiś, jakiegoś właśnie użytkownika, który mi będzie mógł sprzedać mending, okej. Okay. Ile tutaj kosztuje u pana mending? siedem tysięcy za mending, ale cena sprzedaży wyłączona. Dlaczego? Aha, czyli nie można. Czyli chwila, chwila, bo nie rozumiem. Aha, czyli że można tylko kupić, a dobra, okej, już wszystko rozumiem. Czyli mogę kupić, no to co, kupię raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, bierzemy od razu osiem. Mam nadzieję, że to jest widz. Jeżeli to jest widz, to sobie zarobi. Ja wiem, że to jest trochę w sumie sporo, ale w sumie mi się to przyda. Dobra, wiecie co, mi się wydaje, że po prostu zrobię sobie to w ten sposób. To w sumie sobie wywalę, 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 bo nie chcę. Yy, wrócę sobie na istepę i po prostu resztę kupię, bo też za bardzo mi się nie chce kopać tego tak szczerze w tym momencie. Dobra, uwaga, bierzemy sobie w tym momencie tutaj, pewnie będzie to w blokach, glowstone pewnie będzie gdzieś tutaj. Okej, weźmiemy sobie staka, dobra, stack jest tylko za sześć tysięcy. Yy, w sumie to jakoś może przeżyję, to nie jest aż tak drogo. Yy, a poza tym jeszcze wezmę sobie bambusy, ale dobra, może to za chwilę, tymczasem pójdę sobie na Warp Enchant. Mam czterdziesty level, więc yy, nie, nie na Warp Enchant, na Warp tutaj, kowadło. Na kowadło dajemy sobie nasz mieczyk, miecz to będzie miecz i dajemy mending. Możecie pisać pomysły na nazwy w komentarzach, ale ja na razie dam takie zwykłe, ponieważ jakiegoś super ekstra pomysłu nie mam. Czekam na wasze pomysły w komentarzach. I uwaga, ostatnie buty, dobra. Poszło na to chyba dwadzieścia cztery levele expa chyba na to poszły, no ale nareszcie mamy całego seta z mendingiem, z protection piątką, unbreakingiem. Czy coś by się jeszcze przydało? No mamy w sumie mending na kilofie, mamy fortunkę efficiency. Tutaj by się w sumie jeszcze może przydało co? Nie no, chyba nic, no chyba wszystko już mamy tak naprawdę, bardzo, bardzo fajnie. Dobra, i teraz jak my to będziemy robili? Na początku, dobra, może ja na początku sobie wymierzę, gdzie ja będę chciał posadzić ten właśnie oto glowstone. Ile właśnie ma ta wysepka? Raz, dwa, trzy... Może w sumie będzie łatwiej tak, że ja sobie tu spojrzę, jaki tu jest blok. tysiąc, szesnaście tysięcy dwadzieścia, idziemy w stronę ujemną. Tu jest piętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt, czyli ta cała wyspa powinna mieć trzydzieści jeden kratek stąd tam, okej.
Dobra, uwaga, ostatni glowstone mamy postawiony. Jest trochę krzywo, zobaczymy, ile jest krzywo, bo może to odbuduję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery. No to jeszcze dwie kratki sobie dołożę. Żeby to po prostu nie było takie krzywe, no bo jak coś jest krzywe, to jest nieładne, jak coś jest proste, to jest całkiem przyzwoite, także ja zrobię to tak, żeby to było proste. Kupujemy pierwszą turę bambusów, jak to się mówi, no i teraz będzie czekało mnie sadzenie. Czy bambusy można stawiać komendą? Mam nadzieję, że tak. A jednak nie, a jednak trzeba będzie wszystko ręcznie. Dobra widzowie, jestem gdzieś w połowie stawiania tych bambusów i szczerze muszę przyznać, że już mi się nie chce. Już mi się nie chce, ale kto nie traci czasu na stawianie bambusów, ten miliona nie zarabia, jak mawia sławne polskie przysłowie. Także musimy to postawić. Po tym odcinku jesteśmy sto dwadzieścia tysięcy do tyłu, ale ja mam nadzieję, że to się jak najszybciej, jak to tylko możliwe, zwróci. Nie no widzowie, ja się jeszcze pomyliłem i rozwaliłem nie tam, gdzie trzeba tą drogę. Ja nie wytrzymam za chwilę z tymi bambusami. Co to ma być w ogóle, nie? Nie tam, gdzie trzeba rozwaliłem. Bo chciałem na początku całe w bambusach zrobić, a potem rozwalić, ale nie tam rozwaliłem, gdzie trzeba. I widzowie, uwaga, ostatni rządek bambusów w tym momencie stawiamy. Wow, no trochę to jednak zajęło, pewnie to widzieliście na jakimś przyspieszeniu. Nie włączałem replay moda, bo po prostu nie miałem akurat Forge'a załączonego. Ani nic, także replay moda żadnego nie będzie, ale pewnie i tak wam wstawię jakieś przyspieszenie. Farma bambusów jest ukończona. Teraz postawimy jeszcze dodatkowy glowstone w niektórych miejscach, żeby po prostu to jakoś odznaczyć, że tam się chodzi. Dobra, uwaga, ostatnie bloki glowstone'a na tej oto farmie bambusów, którą być może, że kiedyś będę powiększał, ale nie wiem, czy za bardzo nie poleciałem od razu na hardcora, bo farma bambusów jest i tak całkiem spora, ale w ogóle mi się zrymowało. Tak się oto prezentuje farma bambusa zbudowana w całości na tym odcinku. W kolejnych filmach będziemy robili dalsze rzeczy. W sumie to ja poza materiałem sobie pozbieram te bambusy. Oczywiście powiadomię was, jak to właśnie tam wygląda w kolejnym odcinku. Zbuduję sobie również takie oto zabezpieczenie, żeby po prostu można było chodzić lewo, prawo i po prostu się nie wypada z wyspy. E, także, słuchajcie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, żeby nie przegapić. Droga do miliona. No, w tym odcinku jesteśmy sto pięćdziesiąt koła do tyłu, także całkiem droga inwestycja, która mam nadzieję, że się jak najszybciej zwróci. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się, na razie i cześć.